Dobre pasieki podają dane i adres na słoiku. No nie do końca, słuchaj, mój drogi, nie dobre pasieki, bo wszyscy podają adres i dane na słoiku, bo są do tego zobowiązani. Więc jeżeli ty gdzieś widzisz produkt, który nie ma danych producenta pszczelarza, no to automatycznie powinieneś to zgłosić do odpowiednich służb w celu przeprowadzenia kontroli u niniejszego, żeby tę sprawę wyjaśnić, czemu on nie daje swoich danych na etykiecie, bo jest do tego po prostu zobowiązany, więc to nie, jakby nie idźmy w tę stronę, że jeżeli są dane, jest pieczątka, czy tam czyjś adres nadrukowany, to to już musi być super pasieka i tak dalej, bo ja już wspominałem o takim materiale w TVN Uwaga, gdzie tam sprawdzali właśnie w takich bardzo turystycznych kurortach sprzedaż miodu i tam się okazało, że wiele straganów miało właśnie jakieś tam miody, miody z liofilizatami, jakieś takie miksy miodowe mieli od pewnego pana pszczelarza. Był adres nadrukowany na etykiecie. Oni twierdzili, że tu pan przyjeżdża, ich zaopatruje, sprzedaje im i tak dalej. No ale się okazało, że właśnie pod tym adresem nikogo nie ma. Więc to, że jest jakiś adres nadrukowany, to jeszcze nie znaczy, że ktoś ma jakby dobre <laughs> zamiary w stosunku co do nas, więc pytanie o to, jak zweryfikować nawet ten adres z etykiety, no uważam za zasadne. Z drugiej strony też no, trzeba wierzyć w coś, że ktoś jak coś sprzedaje, to trzeba mu ufać, że jest okej, a nie, że każdy chce nas oszukać.